Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale opowiem wam o potężnej istocie zwanej Kaelego, która była wyznawana przez tajemniczą sektę w serialu Archiwum osiemdziesiąt jeden. Czerpie ona inspirację ze starożytnych sumeryjskich kultów, Lovecraftowego świata, a także szeroko pojętej popkultury. Czym był owy byt? Tak do końca na ten moment nie możemy być pewni, gdyż istnieje kilka hipotez, które za moment wam przedstawię. W serialowym świecie Kaelego był znany już na pewno od setek lat. Był uważany za demona, półboga lub istotę pozaziemską. We wczesnym średniowieczu był bliski przedostania się do naszej rzeczywistości. Jednak jego plany zostały pokrzyżowane przez sabat czarownic Baldung. Owy tajemniczy krąg kobiet pałających się magią postanowił poświęcić większość swojej mocy, aby uwięzić demona w tajemniczej statule. Od tamtej pory kolejne pokolenia czarownic starały się uniemożliwić Kaelego przedostanie się do naszego świata. Według kręgu Baldung był to demon i półbóg, który zniszczyłby świat, jaki znamy. Jego potęga pozwalała na niewyobrażalne rzeczy, gdyż był w stanie stworzyć swoją własną rzeczywistość, tak zwany inny świat, w którym mógł dowolnie się przemieszczać i poprzez wizję objawiać się ludziom w naszym wymiarze. Jego uniwersum nie opierało się na znanych nam zasadach fizyki. Czas stał tam w miejscu i nie wpływał na całość wykreowanego świata, w tym ludzi w nim uwięzionych, a sama istota potrafiła wpływać na wszystko, co się w nim znajduje. Był on połączony równolegle z każdą sekundą istnienia naszej rzeczywistości i mógł przenikać się z naszym uniwersum na całej linii dziejów naszego wszechświata. Kaelego niczym antagonista ringu posiadał również umiejętności manifestowania się w nagraniach wideo i wpływania na ludzi, którzy je oglądali. Wymiar, który stworzył, był w tajemniczy sposób połączony z kometą Charona, która była zbudowana z tajemniczego minerału zwanego Charonitem. W momencie, gdy to ciało niebieskie zbliżało się do Ziemi, mógł zostać przyzwany, gdyż połączenie między światami było istotnie wzmacniane. W ten sposób w latach dwudziestych dwudziestego wieku rodzina Voss założyła tajemnicze stowarzyszenie, które chciało za wszelką cenę sprowadzić istotę do naszego wymiaru. Każdy z jej członków miał inne oczekiwania i tak naprawdę nie wiedzieli, czego mogą się spodziewać. Istota jednak poprzez wpływanie na ich psychikę za pomocą tajemniczej pleśni zachęciła ich do składania rytualnych ofiar i przeprowadzenia ceremonii przyzwania w dniu zbliżenia się komety do Ziemi. Cały rytuał jednak się nie powiódł, gdyż sama inicjatorka tego okultystycznego spotkania została przeniesiona do innego świata, a cały budynek rodziny Voss wraz z wyznawcami spłonął. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku doszło do podobnych wydarzeń w apartamentach Visser. Kult ponownie chciał przyzwać istotę, gdyż kometa ponownie zbliżała się do najbliższej trajektorii względem Ziemi. Sytuacja potoczyła się jednak analogicznie względem poprzednich wydarzeń. W czasach obecnych odkryto, że kometa Charona posiada swojego bliźniaka, który miliony lat wcześniej uderzył w Ziemię. W ten sposób skonstruowano specjalną kopułę z charonitu pozyskanego z ciała niebieskiego. Dało to możliwość odwzorowania wpływu komety i wystarczyło, aby otworzyć przejście.
Tak de facto istota ta jest dosyć niezrozumiała. Z wyglądu przypomina po części Predatora, a miłośnicy Lovecrafta odnajdą w niej nawiązanie do tak zwanych pradawnych. Mimo swojego przerażającego wyglądu, podczas wydarzeń, które znamy, nie skrzywdziła tak de facto bezpośrednio żadnego człowieka. Robiła to raczej poprzez wpływanie na swoich wyznawców. Możemy więc domniemać, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent po przejściu na naszą stronę zmieniłaby świat ludzi w tą mniej pozytywną wersję. Istnieje jednak cień szansy, że tak naprawdę wiedźmy Baldung były w błędzie, a owa istota będąc półbogiem nie była stricte do końca zła, a raczej działała w konkretny sposób, gdyż nie było innego wyjścia, by dostać się do naszego świata. Czy według Was istota ta realnie wpłynęłaby na rzeczywistość ludzi, gdyby sekcie udało się przedostać ją do naszego wymiaru? Z chęcią poczytam Wasze opinie w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!